A myślisz realnie, że masz konto, czy nie, że nie znajdziesz?
Już mam, Silver 2.
O,
Ty, a co to za konto? Ty, na co on się zalogował, kur... Co to za jakiś cat 3197965? Draven. <laughs> Kupił, tam za 2 dolce konto levelowane. Znaczy botowane. <laughs> Ta, mam on Dravenem, no ale pewnie.
Proszę, na Westie?
Tak.
Z supportami?
Chyba ze wszystkim.
No i super.
Jak to się mówi, że czasami jak poszukasz tych pasów, ile masz, tam gdzieś wiesz ten, to zawsze jest jakieś, że się znajdzie, prawda?
Ta, nagle takie konto. A lot of people don't know that sharing accounts is wrong, that it violates our term of use, that it entails many risks and that it can even result in a permanent ban. On kiedyś, bo jakby ktoś nie wiedział, on grał na takich botowanych kontach często. I on zawsze grał jedną grę i dostawał bana na drugą. <laughs> Bo ludzie zgłaszali te konta botowane. Ciekawe, czy to też zostanie.
Enter.
Muszę, bo dobra, na większości kont mam coś takiego zrobione, że mam takie gierki do rozegrania, bo byłem niegrzeczny, powiedzmy, wiesz, o co chodzi.
Poszedł invite.
I teraz zrobili tak, że musisz wygrać trzy albo rozegrać, wiesz, albo rozegrać tam aramy, albo wygrać gry już, bo kiedyś miałeś tak.
A to twoje główne, czy
Nie, to jest jedno z tych, tak, no na tych głównych wszystkich mam te, wiesz, kary. Bo tak jak mówię, bo jak na przykład wyjdziesz z gry,
To nie masz takiego głównego konta teraz swojego bez kary, żeby pograć?
no nie, na wszędzie.
<laughs> Wszędzie ma bana, kurwa, nie wierzę. Ja pierdzielę. To jest OPGG tego konta? Czekaj, patrzę, śledztwo robimy. Ja pierdzielę. No tyle on tam wypił kas na te konta i wszystko ma bana. To jest jego konto? Ty, teraz jest w grze. Czym gra? Ty może gra rzeczywiście teraz. Ma streama? Zaraz zobaczymy. Gra? Gra z Guciem teraz?
Jak coś, uciekaj.
No nie mam jak.
Nie
Dobra, teraz gra, to jest on. Myślałem, że <laughs> nagle on wykurwa. O Jezu, co tu się dzieje? A co, tu nie ma meczy dalej? Ty, nie ma meczy. Co jest? No, ciekawe. No dobra, pokażcie mi te rankedy. Rankingowa. Pyk. Sezon 2.025.
Dravenem? Nie wiem. Aktualizuj. To jest już 7 minut temu. A czekaj, wcześniej coś tam grał, czy nie? Nie, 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 to przecież to nowe konto jest. Ty, no coś to podejrzane jest, coś to jest podejrzane. Jaki tu był nick? Bo jeszcze była taka jedna strona, ona była lepsza. Żeby zobaczyć historię w LoLu. Czekaj, czekaj, zaraz coś tutaj ogarnę, zaraz coś tutaj ogarnę. Okej, i tu widać pewną historię. No dobra, tu są te jego gry, okej. Jest, 92 dni temu. Co? 18-8 Twitchem? 21-5 Draven? No, pewnie. Kurwa, jasne. Na pewno. <laughs> Jhinem. Nie, no to jest niesamowite. Boże. Znowu, znowu ściemnia, znowu ściemnia. A co mówi, jak ktoś ma jakieś konto? O, to jest botowane. To grasz na czyimś koncie. Pięknie, banik będzie. Ale on może, no tak. To jakiś widz mu dał konto. No ale nie może, jako streamer.
No, nie grałem w Lola teraz przez chwilkę, wiesz?
On jako streamer musi mieć swoje konto, nie może na czyjś tam grać chyba.